Berat to jedno z najstarszych i najpiękniejszych miast w Albanii, położone nad rzeką Osum w otoczeniu wzgórz i gór. Jego historia sięga czasów starożytności, kiedy było znane jako Antipatrea. Miasto słynie z charakterystycznej osmańskiej zabudowy, gdzie białe domy z dużymi oknami tworzą niezwykły malowniczy krajobraz, dlatego określany jest mianem miasta tysiąca okien. Na wzgórzu ponad miastem góruje zamek, zbudowany jeszcze w czwartym wieku przed naszą erą, który do dziś jest zamieszkały, co zresztą wam pokażemy. Miasto łączy w sobie wpływy kultury zachodniej i wschodniej, a świątynie, zarówno meczety, jak i cerkwie, przypominają o bogatej i wielowyznaniowej historii. Berat to także miejsce o wyjątkowej atmosferze, gdzie tradycyjna kuchnia, oliwa z oliwek i lokalne wino dopełniają uroku tego miejsca. W dwa tysiące ósmym roku miasto zostało wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Siemano, witajcie w kolejnym vlogu. Z tej strony Jorman i jego lepsza, ładniejsza połówka, która jest gdzieś... A, gdzieś jest. E, dzisiaj witamy Was w Beracie, starym zabytkowym mieście e, Albanii. Jaramy się strasznie, bo jest tu raz, że ładnie, dwa, że jest tu mnóstwo bardzo fajnych knajp, gdzie można zjeść dobre rzeczy za niewielkie pieniądze, co nas bardzo cieszy. Nasza polska wewnętrzna cebula jest przeszczęśliwa. No i co? I postaramy się Wam przybliżyć też trochę historię tego miasta, także zostańcie z nami. Jak pewnie zdążyliście zauważyć na ujęciach, miasto zwane jest miastem tysiąca okien, co chyba nie powinno nikogo dziwić po tej ilości okien, którą tam widać. A jakbyście przegapili, to o, chodzi o te okna. Jest to jedno z najstarszych miast Albanii. No jest naprawdę piękne i malownicze. Jesteśmy teraz w starej części miasta. Tam jest też nowsza część miasta i tam jest nowsza część miasta. Natomiast tak jak możecie zobaczyć za nami, tutaj na górze jest zamek, a tutaj jest właśnie stare miasto w Beracie. Ta zabudowa, którą tu widzicie, jest bardzo charakterystyczna. Wszystkie domy mają dokładnie takie same dachy z tego samego materiału, do tego białe ściany, bardzo podobne okna. No tworzy to naprawdę bardzo ładny, malowniczy widok. Do tego wszystkiego jeszcze jest tutaj rzeka, która pewnie w okresie wiosennym wygląda bardziej okazale, bo zapewne jest tam więcej wody. No my idziemy teraz na exploring, zobaczymy, co tu można dobrego zjeść. <laughs> Jak pewnie zauważyliście, lubimy dobrze zjeść. A ceny w Albanii dobrego jedzenia są naprawdę bardzo fajne. Zobaczcie, jaki stary Mercedes, który wozi ludzi do hotelu. Tutaj naprawdę takich starych samochodów, jak już pewnie się zdążyliście zorientować, nie brakuje. Jest to chyba element tego folkloru tutaj, bo no samochody, które u nas już dawno by trafiły na szrot, tutaj jak najbardziej są cały czas w użytku, co ma swój urok. Miasto jest bardzo malownicze, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. W cieniu jest przyjemnie chłodno, na słońcu. Słuchajcie, dzisiaj mamy drugi, w drugiego października, a na słońcu nie da się wytrzymać, także no, pogoda jest git. Słyszeliśmy, że w Polsce jest teraz no, nie za ciepło. <laughs> Także może się rozgrzejecie przy naszych vlogach.
Tak jak tutaj chodzimy, mam takie spostrzeżenie, to jest bardzo dużo pustych domów. Mam takie wrażenie, że w większości są tu hotele, restauracje i puste domy. Sporo ludzi musiało stąd wyjechać jakiś czas temu. Wow, zobaczcie, jak tu pięknie. Mega, naprawdę ekstra. Hotel tu jest. Słuchajcie, nie wiem, jak tu jest w sezonie, ale w tej chwili jest tu mega cicho. Coś, co bardzo lubimy. Ja wiem, że może w ostatnich vlogach nie było tego widać, bo byliśmy raczej w bardziej turystycznych miejscach, ale jest tutaj naprawdę świetnie. Cichutko, w cieniu można fajnie odpocząć, bo słońce jest z drugiej strony. No jest bardzo urokliwie. Tak jak Renia zauważyła, bardzo nam to przypomina styl tego domu Zekate w Gjirokastër. Zresztą w ogóle jest tutaj dosyć podobnie, nie? No wiadomo, ten sam kraj. Kiedyś tutaj było Imperium Osmańskie, no i wygląda to, jak wygląda. A to jakbyście sobie chcieli kupić dom w Beracie, to tu jest numer telefonu. Z tego, co wyczytaliśmy, to jeżeli chodzi o obcokrajowców, nie ma większego problemu z kupieniem na przykład domu czy mieszkania w Albanii. Natomiast jest, bo są obostrzenia, jeżeli chodzi o zakup ziemi. Chodzi po prostu o to, żeby ludzie nie wykupowali z zagranicy, wiecie, ziemi. I żeby tą ziemię kupić, musicie założyć spółkę, co nie jest pewnie proste, a oprócz tego, jeżeli kupicie działkę, powiedzmy strzelam, za milion złotych, to musicie na niej postawić jakby inwestycję, która będzie przynajmniej trzykrotnością tego, czyli dom za trzy miliony. No myślę, że to są właśnie takie zabezpieczenia, żeby ktoś sobie nie przyjechał, po prostu nie wykupił tutaj ziemi, żeby nie było takiego, wiecie, rozsprzedawania majątku państwowego, jak to na przykład bywało kiedyś chyba w Polsce. Tu możecie zobaczyć, jak wygląda taka ściana. Normalnie drewniane deski, tam jakoś, jakąś zaprawą jest to wypełnione. I jest na to położony tynk. No przepiękne są te uliczki. Naprawdę super to wygląda. To wygląda, jakby też było opuszczone, ale jest mega urokliwe. Już trawa zarosła tutaj. Te drzwi. No super to wygląda. Sam Berat podzielony jest na trzy historyczne dzielnice. Nie będę sobie łamał języka i na dole wam to napiszę, jak one się nazywają. Ale dzielnica, w której my jesteśmy, właśnie znana jest z tych takich, no, okien, z tych domów, budynków, które właśnie zwiedzamy.
Renia wyszukała jakieś takie fajne miejsca, gdzie możemy zjeść po drugiej stronie rzeki, więc wbijamy na mostek, który tu jest. Chyba jedyny most, jaki tu jest w Beracie. A to jest owy mostek. No tam na górze jeszcze jest jakiś zamek, ale odpuszczamy. Jesteśmy zbyt zmasakrowani wycieczką do Tetu <laughs> i po prostu dzisiaj chillujemy. Wcześniej mówiliśmy, że chyba nie pójdziemy do tego zamku na górze, ale coś czuję, że chciał, nie chciał, pójdziemy do niego, bo restauracja, do której idziemy, jest tysiąc trzysta metrów tam pod górkę. <laughs>
No a tak z innej beczki to jeszcze chciałabym dodać właśnie, że zauważyłam, że tu w ogóle nie ma parkometrów. I
Bo tu Unia Europejska jeszcze nie dotarła.
no, ale po prostu chodzi o to, że jest takie turystyczne miasteczko, ale no widać, że można sobie stanąć gdzieś na poboczu, ale nie ma obowiązku opłat i tak dalej, tak?
I nikt z tym nie ma problemu. Dokładnie.
Więc taki plus dla tego miasteczka.
Spełniły się moje najgorsze obawy. <laughs> To chyba skończyły się fundusze na inwestycje. Przy okazji możecie zobaczyć, jak to wygląda. Z zewnątrz mury się buduje z tych takich kamieni, a góra normalnie wylany beton. Trochę sapie, bo trochę przeszliśmy. Tak mniej więcej to wygląda. Jeszcze kawałek i, i będziemy umierać. Słuchajcie, ale domy tutaj, no niczego sobie są te chałupy. Fajne, wszędzie klimatyzacja, dużo słońca. Chyba nie można narzekać. Jak ktoś ma tu jakąś spoko robotę, raczej fajnie się żyje. Ciekawe jak...
Ja myślę, że oni tutaj po prostu żyją z, wiesz, z turystyki głównie, nie? I wiesz, te domy sobie tak pobudowali przez lata.
No, pewnie tak, no.
No.
Ciekawe mnie, jak wygląda tutaj temat z opieką medyczną. Na jakim jest poziomie. Pewnie jak zwykle, jak ma się hajs, no to jest wszystko git. Bo Afryka to to nie jest, czy jakiś Madagaskar. Ale jak pewnie ktoś nie ma dostępu do większej ilości gotówki, pewnie trochę gorzej to wygląda. Muszę poczytać. Cześć, Piesiunio. Chillujesz sobie? Słuchajcie, no nie zgadniecie. Jednak doszliśmy do zamku. <laughs> No, czyli wchodzimy do zamku. Wychodzi na to, że wszystkie restauracje tutaj są po prostu na terenie zamku. Tak mi się zdaje.
Nga ngarkesa nuk.
Zgadza się. Jesteśmy na zamku, ale to chyba jakby miasto po prostu, mury obronne miasta, górnej części. Mnóstwo knajpek, restauracji, wszędzie nawołują, żeby przyjść i u nich zjeść. Ale wszędzie nie dam rady być. <laughs> O, Boże jedyny, ale mnie łydki nawalają. Myślę, że tak, normalnie to jest nazwa ulicy, Reniu. Także damy radę, przejdziemy tędy. O, fajnie. No, zaraz się okaże, czy przejdziemy. <laughs> No, co chyba normalnie ludzie chodzą. Mi się zdaje. Przy okazji będziemy mieli małe zwiedzanko. Nie wiem, może tu? <laughs> Dobra, tam jest ulica, przejdziemy.
Google Maps jak zwykle nas rozczarował.
Nie no, trochę nasza wina, bo mieliśmy iść do innej knajpy, a teraz też idziemy do innej. Chcemy zobaczyć, bo taki ładny widok ma być na miasto. O kurde, to jest taki klimat. To jak jest deszczowo, musi też być fajny klimat. Tak jesiennie. Zobaczcie ten dach. Czy co to tam jest? A, to piętro jest. Okej. Nieźle. No dobra, i doszliśmy do równoległej ulicy. A, już chyba widzę. To chyba jest tam. I zobaczcie, Google Maps kazał nam się cofać, iść dookoła. Wystarczyło po prostu wejść w taką, wiecie, boczną uliczkę i przejść z jednej ulicy do drugiej równoległej ulicy. Zobaczymy, czy tu w ogóle wolne miejsca są, bo coś czuję, że chyba no, miejscówka jest <laughs> przednia.
Przednia. <laughs>
Tak to wygląda. A tu jest menu. O!
Menu bardzo skromne i bardzo okazjonalnych cenach.
Proste. Tak, no ale ja wolę, jak jest proste menu, dlatego że jak jest czterdzieści pięć tysięcy dań, na przykład jak idziesz do takiego lokalu z kuchnią wietnamską, to zawsze jest problem z wyborem. Zobaczcie, zawsze też, nie wiem, czy wcześniej pokazywaliśmy, tutaj w Albanii są rozkładane takie serwetki. Jest mniej problemu z, ze sprzątaniem później stolików.
Ale nawet też jak są obrusy, to i na ten, na ten obrus i tak dają te papierowe takie obrusiki, nie?
Tak. Słuchajcie, szama wjechała. Zamówiliśmy sobie sałatkę grecką, dwa razy taką, takie cacyki, do tego sok z granata świeżo wyciskany i co tam jeszcze jest? I tam musaka.
Musaka?
No i dla mnie jeszcze ma wjechać jakiś stek, rumsztyk czy coś takiego. Zobaczymy, czekamy. Słuchajcie, te cacyki to nie mają boskie. Sos z granata też jest rewelacyjny. Jeszcze sałatki nie próbowałem i zaraz wjedzie stek. Czekamy, także mega. No i ten widoczek do tego.
No, super.
Jestem ukontentowany. I dotarł do nas stek, to się nazywa Berati stek. I to chyba jakieś takie danie lokalne, bo to było z karty z tradycyjnymi rzeczami.
Mhm.
Także jemy. Może jeszcze zaraz zobaczę. Weź to przekroj, nie? Albo czekaj, o. A, on w środku jest... O kurde, tam jest serek czy coś. Dobra.
Dobra, ja zobaczę.
No nie.
Co nie?
To trochę jak, trochę jak taki dewolaj, nie?
Wow. Dewolaj, no właśnie, takie z serem.
Coś takiego.
Ja mogę spróbować?
Jak, dobre? No prób, nie, no nie możesz.
<laughs>
No zjedz całe.
Gorące. Pyszne. Będzie ci smakowało, naprawdę.
Wyszliśmy z tej knajpki, jesteśmy totalnie objedzeni. Za całość zapłaciliśmy sto dwadzieścia dwa złote. Za dwa soki z granatu, za dwa dania, za dużą sałatkę grecką i dwa razy cacyki. Jak lubicie zjeść dobre rzeczy, to zapraszamy do Albanii, bo tu można naprawdę nieźle zjeść w dobrej cenie. Słuchajcie, i tak jak tam na dole powiedzieliśmy wam, że nie przyjdziemy do zamku, tak oto jesteśmy. <laughs> Dokładnie z tego mostu. A tam na dole też jeszcze teraz widać, jest para, która wcześniej też sobie robiła gdzieś... Nie, tutaj na zamku oni robili.
Tak, właśnie chciałam to powiedzieć, tutaj robili sobie, nie?
Tak, foty ślubne.
No to zobacz, w tym czasie, kiedy my zjedliśmy, to oni sobie tam poszli już na dół zrobić sesję, nie?
Słuchajcie, tu jeszcze fajnie Berat widać, ja zaraz wam pokażę. O, tu flaga albańska.
I czeknijcie sobie jeszcze, jeszcze tu widoczek. Widok na tą część miasta. Super to wygląda. Tu jeszcze widać mury z tej strony zniszczone. Tam jeszcze jest jakaś ścieżka. Fajnie to musi wyglądać na wiosnę, jak ta rzeka jest wypełniona po brzegi wodą, bo na razie to jest taka, wiecie, ledwo, ledwo. I tu jeszcze z drugiej strony miasto wygląda tak, tylko to już jest ta nowsza część. I ta starsza część, tak jak widać, to od razu po dachach. Tutaj i tu. Mega te dachy. Naprawdę super to wygląda. I to by było na tyle z Beratu. Jak się podobało? Łapa w górę, subskrypcja.
Także jeśli macie jakieś pytania, to zapraszamy do komentarzy. I widzimy się w kolejnym odcinku.
Na razie. Dzięki, że byliście. Hej!
Pa!
I to już koniec naszej drugiej albańskiej przygody. W tym roku w Albanii byliśmy dwa razy. Za pierwszym razem pojechaliśmy tam naszym samochodem, po drodze zaliczając kilka innych państw. W samej Albanii nakręciliśmy dziewięć vlogów, a cztery między innymi w Bośni, Czarnogórze i Chorwacji. W grudniu udajemy się do Maroka, także jak jesteście zainteresowani, zostańcie z nami. Dzięki jeszcze raz, że byliście. Hej!